Dziennik Ustaw Rzeczypospolitej Polskiej Warszawa, dnia trzynastego stycznia dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Po trzydzieści sześć Rozporządzenie Ministra Zdrowia punkt pierwszy z dnia dziewiątego stycznia dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Zmieniające rozporządzenie w sprawie sposobu ustalania ryczałtu systemu podstawowego szpitalnego zabezpieczenia świadczeń opieki zdrowotnej na podstawie artykułu w ustawy sześć punkt jeden ustawy z dnia dwudziestego siódmego sierpnia dwa tysiące czwartego roku o świadczeniach opieki zdrowotnej finansowanych ze środków publicznych Dziennik Ustaw z dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. Pozycja tysiąc sześćset piętnaście i punkt piąty zarządza się, co następuje, paragraf punkt pierwszy w rozporządzenie Ministra Zdrowia z dnia dwudziestego drugiego września dwa tysiące siedemnastego roku w sprawie sposobu ustalania ryczałtu systemu podstawowego szpitalnego zabezpieczenia świadczeń opieki zdrowotnej Dziennik Ustaw z dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. Pozycja siedemset dziewięćdziesiąt dwa i punkt szósty po paragraf dodaje się paragraf w brzmieniu. Paragraf punkt pierwszy przy ustalaniu ryczałtu na okres planowania rozpoczynający się z dniem pierwszego stycznia dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Skorygowana liczba jednostek sprawozdawczych, która była obliczona dla świadczeniodawcy na okres obliczeniowy, na podstawie wzoru określonego w paragraf trzy ustawy jeden punktu jest zwiększona o liczbę jednostek sprawozdawczych odpowiadających sumie kwot wypłaconych świadczeniodawcom jako dodatki do ryczałtu za okres rozliczeniowy obejmujący dwa tysiące dwudziesty czwarty roku, zgodnie z przepisami wydanymi na podstawie artykułu sto trzydzieści siedem ustawy dwa ustawy, z uwzględnieniem ceny jednostki sprawozdawczej obowiązującej w okresie obliczeniowym. Punkt drugi przepisu ustawy jeden nie stosuje się do ryczałtu na okres planowania rozpoczynający się z dniem pierwszego stycznia dwa tysiące dwudziestego piątego roku, ustalanego w sposób, o którym mowa w paragraf trzy ustawy punkt drugi. Paragraf punkt drugi rozporządzenie wchodzi w życie z dniem następującym po dniu ogłoszenia. Minister Zdrowia. Konieczny punkt pierwszy Minister Zdrowia kieruje działem administracji rządowej myślnik zdrowie na podstawie paragraf jeden ustawy dwa rozporządzenia Prezesa Rady Ministrów z dnia osiemnastego grudnia dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. W sprawie szczegółowego zakresu działania Ministra Zdrowia Dziennik Ustaw pozycja punkt czwarty.